Czy zadawać zadania domowe? Takie pytanie ostatnio znalazłem na jednej z grup dla nauczycieli. Oczywiście rozgorzała bardzo gorąca dyskusja przeciwników i zwolenników zadań domowych. Zwolennicy to z żalem muszę przyznać najczęściej wyznawcy tzw. pruskiej szkoły.
1, 2, Polizei.
Czyli uczeń musi i już. Żadna z tych osób nie widzi potrzeby wytłumaczenia dlaczego i przede wszystkim jak należy ćwiczyć w domu. Nic dziwnego więc, że jeżeli nauczyciel każe robić nudne zadania domowe, coraz częściej uczniowie pomagają sobie czatem GPT. Oczywiście w dyskusji został też wywołany do tablicy przykład sportowca. Zawodnik, który nie trenuje, nie ma wyniku. Ale widzicie młodego człowieka, który wstaje o 5 rano, zaczyna trening o 6, idzie do szkoły na 8, a o 18 robi kolejny trening? Czy robi to, bo ktoś mu kazał? Nie, sportowiec trenuje, bo chce. Dlatego zwolenniku zadań domowych, proszę Cię, wyrób u ucznia potrzebę samodoskonalenia i pracy własnej. Pokaż mu, co daje przeliczenie dodatkowych zadań, napisanie dodatkowej pracy. Wytłumacz uczniowi sens i cel poświęcenia jego własnego czasu. I przede wszystkim indywidualizuj. Zostaw mu przestrzeń na twórcze podejście do tematu. Wtedy zobaczysz, że dzieciaki uwielbiają liczyć zadania dla przyjemności, pisać teksty, bo je to kręci, lub szukać ciekawych słówek, bo chcą swobodnie korzystać z nowego języka. Na naszych kursach nie zadajemy zadań domowych. Nasi uczniowie doskonale wiedzą, po co do nas przyszli i ćwiczą, bo chcą, a my im tylko w tym pomagamy. I to działa.